I teraz widzę już zmieszanie na minach panów. Wszyscy już z nerwowością oczekują, ja już znam wyniki, panowie jeszcze nie znają.
Kobiety górą!
Ale czekamy, czekamy na organizatorów, czekamy na nagrody. I wtedy wszyscy wejdziemy na podium, wejdziemy, zrobimy zdjęcia.
Zresztą wszyscy widzieli, że starter też był z Pucharu Świata. Trasa no trochę nam odbiegała, ale niedługo ją doprawimy, także Puchar Świata może w Ostrzeszowie kiedyś też będzie.
Nie wiem jak z dołu, ale z góry wszystko widać.
Tak jest, tutaj wszyscy wiemy, że działała dzisiaj nasza fotokomórka, czyli bardzo, bardzo dobry sprzęt, mierzona do dziesiątych, do setnych sekundy, setnych sekundy, tak jest. Tak, tutaj pani mówi, że sprawdzała. Wszyscy również pozdrawiamy startera naszego, który machał tą chorągiewką, niczym Apoloniusz Steiner. Pierwszego, nie będziemy robić zaskoczenia, najlepszą dzisiaj narciarską, narciarką została pani Hanna Harawasz. Zapraszamy Hanię do nas.
Brawo, Hania!
I do wręczenia nagrody zapraszamy pana Pelca, fundatora tej nagrody. Tak jest, ogromne brawa dla Hani.
Brawo! No bij brawo! Co robicie? Bij brawo!
I muszę powiedzieć, że tutaj Hania zdeklasowała inne zawodniczki, ale reszta miejsc też jest bardzo dobra. Pięcie. Trzecie miejsce. Kornel Guździoł. Zapraszamy do nas. Kamil, proszę bardzo, okazała statuetka i tak jest, w górę, w górę statuetka. Brawo. Drugie miejsce. Drugie miejsce, czyli drugi co do najlepszych zawodników w kategorii do lat szesnastu. Bartosz Stępień. Zawrata- zapraszamy, Bartoszu, na drugie miejsce. Tak jest, okazała nagroda. I radość, radość na twarzy, to jest najważniejsze. I teraz ten, który był najlepszy, najlepszy w kategorii do szesnastu lat. Zapraszamy na podium, na pierwsze miejsce, Michał Bartliński. Tu widzimy już profesjonalizm w stroju, w uśmiechu, przeprowadzałem z nim wywiad, zadowolony z trasy. Zapraszamy na pierwsze miejsce i pan starosta, zapraszamy do wręczenia nagrody.